Lecz czy kiedykolwiek zatrzymaliście się i zastanowiliście się, czy to, co postrzegamy jako rzeczywistość, może być jedynie symulacją, obrazem wykreowanym przez wyższą inteligencję? W świecie technologii, gdzie programy komputerowe są tak wszechobecne, obserwujemy pewne reguły i granice, które te programy muszą przestrzegać. Czy to nie jest intrygujące, że te same programy, które tworzymy, są podatne na błędy, takie jak my? Czy efekt Mandeli nie jest subtelnym odbiciem tych samych zakłóceń, które doświadczamy w naszym codziennym życiu? Prędkość światła, stała i niezmienna, może być jedynie ograniczeniem nakładanym przez twórców naszej symulacji, aby kontrolować, jak szybko informacja przemieszcza się w tej sieci. Czy jest to rzeczywistość, czy raczej ramy, które zostały nam narzucone przez architektów naszej percepcji? Wszechświat, nieskończony w swojej rozległości, zdaje się kipieć od potencjalnego życia, a jednak stawiamy czoła paradoksowi Fermiego, pytając się, gdzie są wszyscy nasi kosmiczni sąsiedzi. Gdzie więc jest ten kosmiczny chór, którego nie słyszymy? Czyżbyśmy byli jedyną melodią w tej kosmicznej symfonii? Może w tej symulacji jesteśmy projektowanym centrum uwagi? Doktor Kaku z całą swoją mądrością sugeruje, że nie ma komputera zdolnego do symulowania całego wszechświata poza samym wszechświatem. Ale czy nie jest to oszałamiający paradoks sam w sobie? Proszę, na chwilę zapomnijcie o tym wszystkim, co wiecie. Ci, którzy poświęcili czas na gry wideo, z pewnością dostrzegają podobieństwo do naszej rzeczywistości. Czy nie jest intrygujące myśleć, że może nie wszystko, co postrzegamy, musi być prawdziwe? Jeśli kiedykolwiek pozwoliłeś sobie na zabawę w świecie wirtualnym, dostrzegłeś pewnie, że istota tego świata koncentruje się głównie na miejscu, w którym aktualnie jesteś. Nic poza tym. W tych wirtualnych przestrzeniach renderowane są jedynie te obszary, w których aktywnie uczestniczymy. Czy więc nie jest fascynujące myśleć, że nasza rzeczywistość mogłaby działać w podobny sposób? Gdy kontemplujemy filozoficzne zagadki, takie jak upadające drzewo w nieobecności świadka, jeśli nikt go nie słyszy, czy naprawdę wydaje dźwięk? Może rzeczywiście nie wydaje, ponieważ nigdy nie zostało wyrenderowane.